Dzień dobry, widzowie. Teraz jest straszny odcinek. Chodź, chodź, Radek. No dobra. Otwierajcie to.
Siema, widzowie.
Otwierać, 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 otwierać. Mi nie otwiera tej windy coś.
O, po tej stronie.
O dobra. Co to jest?
Dobra.
Co to jest, Radek?
Coś takiego.
Co to jest? Ja wiem, co to jest.
To jest chyba SCP. Chociaż ja nie wiem. To będzie jakiś SCP albo jakiś potwór.
Ja bym się cofnął. Ja jestem cofnięty.
Ja wolę zginąć, bo i się pobawić. Albo nie, albo tu będzie clown chyba. Nie, Slenderman.
Nie, Slenderman jest, widzowie. Slenderman. Mnie zabił Slenderman, nie wiem jak ciebie.
Mnie też.
Ja wiem, że tu są rzeczy do kupna za pieniądze.
Wiem.
Ja kupiłem sobie super buty. Co mi nic nie dają. Tak mi się wydaje. Chyba że dają prędkość. Nie, dają mi prędkość.
Nie, nic.
Buty mi dają prędkość. Wiesz? Buty.
Mhm.
Ja ty wiesz, że tu się pieniędzy nie traci. Kupujesz.
Wiem.
Czemu ty nic nie kupujesz?
Muza, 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 muza.
Czemu ty nic nie kupujesz w sklepie?
Bo ja zbieram pieniądze. <laughs> Tu, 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 tu.
Ja mam jakieś buty dziwne. Nie wiem, co one dają. Widzicie, widzisz, jakie ja mam buty? Ja mam jakieś dziwne buty.
O, ufolutki.
Ja mam jakieś dziwne buty.
O, UFO!
Znów mam jakieś...
UFO, co robisz? UFO nic nie robi. A nie, ufolutki z niego wyskakują.
Ja uciekam i... A wiesz, że ja jestem szybszy, więc oni mnie nie dogonią.
Ja coś sobie kupię.
Jestem szybszy niż ty. Przez takie buty. Więc oni mnie nie doganiają. Te ufolutki są wolniejsze.
Ale jestem szybki teraz.
A co kupiłeś?
Kupiłem sobie sprężynę.
Za co?
O, jak jestem szybki.
Za ile to kosztuje? Za 400. Kupiłem też sprężynę.
Mało.
Kupiłem też sprężynę.
A ja mam sprężynę taką.
O chłopie, jaki jestem szybki. Ty masz czerwoną? Bo ja mam czerwoną.
No. Tak.
No to chłop, jaki ja jestem szybki.
Kiedy się to otworzy?
A jaki szybki.
Pamiętaj, że filmy są 10-minutowe.
A to nie, to z tej strony. O, znowu to samo. Slenderman. Hehe, Slenderman.
Ale Slenderman
Ej, coś tu jest ukrytego. A nie, coś zielonego.
Nie widziałem.
Pik. Co jest? Kliknąłem to.
I faktycznie to jest coś. Posuń się, ja to klikłem. A idę zobaczyć. O, i właśnie się noc stanęła. A z drugiej strony tego nie ma. Za chwilę Slenderman jak się...
O, pizza! Kto ma pizzę?
Nie ja, ale Slenderman wyszedł. Więc trzeba uważać. Slenderman ma na dwa hity.
Wiem.
Ja żyję jeszcze.
Ale ten dźwięk jego taki dziwny.
Ja jeszcze żyję. Slendermana.
Mm.
Puh. Ja, pta, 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 Fantastic! Mnie zabił. A ty? Ciebie?
No nie, nie. A czemu wasze sprężynki się palą?
Bo ty to... Nie wiem.
Wszystkich się palą, a moja nie. Moja się nie pali.
Bo ty jesteś noob. A, bo ja kupiłem tą droższą. Jaką ty kupiłeś? Bo ja kupiłem za 400. A ty kupiłeś tą za 199. Więc ja jestem szybszy.
Tak.
Ja jestem szybszy. Ja jestem nie dość, że szybszy, to jeszcze moja się pali. I kogoś zabija.
Aha.
I ja w kogoś wbiegłem.
Ufolutki.
Ja w kogoś wbiegłem na speedzie i poleciałem za mapę. Tak wysoko i jeszcze tak daleko. I straciłem przez to 400 pieniędzy. Przez głupie wybicie. Kupiłem tą, co ty. Ej, ale ta twoja jest jakaś wolna. Wiesz, że moja była 3 razy szybsza. Jestem w bezpiecznym miejscu. Takim nawet bezpiecznym miejscu. Coś cię chyba nie ma, coś się... O, bo ty dedłeś, widziałem cię.
Ja specjalnie dedłem, żeby sobie kupić lepszą sprężynkę. To są Robux. Tak? Tak, to są Robux.
Przez pięć. A, no faktycznie jest 400.
Otwarło się już, winda się otwarła.
Ale mi się tracą pieniądze.
A mi się nie tracą.
Nie, ci się tracą.
Nie, mi się nie tracą, no serio. I ja wiesz, że tędy ty w tej szkole wyleci jumpscare pewnie. A ja jestem bezpieczny. Bo ja jestem w toalecie.
A jakie mam fajne buty?
Jestem w toalecie.
A jakie mam fajne buty? Gdzie ty jesteś?
Ej, nie wychodź, nie wychodź. Kto dednął?
Ja mam buty Sonika.
Ja widzę. No bo tu jest pan Perde! Zgadnij, kto tu jest. Jak to się nazywał ten głupi nauczyciel?
Baldi!
Baldi tu jest. Chłopie, weź, weź.
A jakie mam buty? Sonika, mam buty Sonika.
A to wiesz, że one nie są szybkie w ogóle.
Wiem. Ja to mam sprężynkę kupioną za 400 też. Pa jaki szybki.
Ja mam tą tańszą kupioną. Teraz.
A pa jak ogień leci, pa.
Nie chcę. No widzę, weź. Otwarła się. Co tu było?
Nic. A nie, to był szkielet. Nie podchodź do niego, on cię zabije.
Mnie nie zabił, a ja stoję w rogu za nim.
Ale on się zaraz aktywuje.
Wiesz, że ja stałem za nim. Chłop rozpalił. Czemu on ma czerwone oczy nagle?
No bo on się teraz aktywował.
Podejdźcie za nim. A, ja przeszłem za niego. Chłop ten, on ruszył. Ja wiesz, że on ruszył w was, a nie we mnie? A wiesz czemu ja jestem bezpieczny tu? Ty debilu, po co tu przyszłeś?
Tutaj, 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 tutaj.
No, a. Dobra, bieg! Chłopie, on tu jest.
Szkielecie.
Ej, bo on się zbugował. On był...
A, no faktycznie, nawet ci on nie zabijał w ogóle.
Jezu, co tu się dzieje?
Boza.
Tu, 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 tu. Co to jest? O chłopie, Sonic tu powinien być.
O nie.
Sonic!
O, Sonic, faktycznie.
Jest. Mówiłem, bo to jest. Ej, no.
O nie.
Ten Sonic pewnie się obudzi jako zły Sonic.
To jest zły Sonic.
Znając życie. Czemu o, z niego czarny dym wychodzi? Mówiłem, że on się obudzi jako zły Sonic. A bym stąd. Widzowie, on jak nic się obudzi jako zły. Wstał.
No.
No jest zły, jak nic jest zły.
Ja chcę przed nim uciekać, tak. O.
No i cię zabił.
Nie zdążyłem.
A wiesz, że ja stałem za tym i ja przeżyłem? Bo stałem za tym?
Ej, wiesz, że jak dedniesz, to stracisz wszystkie sprężynki?
Wiem.
No nie.
Dobra, kończymy odcinek, widzowie. Sayonara!